Kontynuacja. Czyli na przykład idziemy do pracy, nie słuchając tego naszego czuciowego serca, które już nam wcześniej daje nam takie bardzo subtelne sygnały poprzez intuicję, że coś jest nie tak, że mamy gdzieś nie wchodzić, że czegoś nie robić. Kieruje nas w inne przestrzenie. Ale jeżeli wybieramy to poprzez właśnie umysł, czyli te różne programy na zasadzie oderwania od prowadzenia serca, wchodzimy w ten sztywny, że tak powiem, regulamin jakichś tam programów, czyli umysł tak naprawdę najpierw wprowadza nas w takie decyzje, w takie przestrzenie, w których nie czujemy tego spełnienia, nie czujemy, że rezonuje to z, z, naszym, z naszą po prostu miłością wewnętrzną, z naszym światem. I paradoksalnie ten sam umysł, który nas zaprowadza na takie właśnie drogi, na ta, w takie miejsca, on później przychodzi e, w cudzysłowie na ratunek, żeby zakładać nam zbroję, która ma nas chronić przed cierpieniem, a jednocześnie w to cierpienie nas prowadzi. Rozumiecie ten absurd? I tak działa umysł, tak jak powiedziałam w tym wcześniejszym filmie, że on po prostu jest jak diabeł, który zjada, jak wąż, który zjada swój własny ogon. Nie potrafi nas poprowadzić w te miejsca, w których będziemy czuli się spełnieni, spokojni, szczęśliwi, bo nie ma tego wewnętrznego G P S-a i intuicji. Opiera się tylko na sztywnych programach, które w ogóle nie mają oparcia o naszą prawdziwą naturę, a później znajduje rozwiązania na te problemy, które sam stworzył. I społeczeństwo, które jest oparte na umyśle, śmiać mi się chce, jak o tym mówię, ale, ale tak czuję, tak czuję, że to po prostu działa tak, ten absurdalny, nienormalny świat, bo to jest świat po prostu, że tak powiem, tego chorego umysłu, nieboskiego umysłu. Świat tak funkcjonuje. Świat robi to samo, że najpierw wprowadza nas w świat chorób, w świat kataklizmów, nie słuchając na przykład natury, robiąc rzeczy wbrew naturze, potem się roz-, ro-, ro-, rodzą różnego rodzaju problemy, jak zanieczyszczenie środowiska. E, Daje nam, ten świat daje nam powiedzmy sztuczne, e, zanieczyszczone, chemiczne jedzenie, tworząc różnego rodzaju zaburzenia harmonii w naszych ciałach, a później przynosi nam rozwiązania naszych tych problemów, które sam stworzył, czyli jak oczyszczać środowisko, które jest tak bardzo zanieczyszczone. Daje nam tabletki na ból, na różnego rodzaju schorzenia, jednocześnie wywołując, że tak powiem, te schorzenia i te wszystkie zaburzenia harmonii poprzez, nie wiem, właśnie tego typu rzeczy, jak zanieczyszczanie środowiska, jak zanieczyszczanie ludzkich ciał poprzez takie, a nie inne pożywienie, poprzez sianie lęku e, informacjami. A potem przynosi nam, to jest, to jest totalny paradoks, że tworzy te problemy, a to potem przynosi nam rzekomo rozwiązania, for, przychodzi jako ten zbawiciel, który ma rozwiązania na wszystkie ludzkie problemy. Ale my tak wiele wieków, lat nie widzieliśmy, że to, co stwarza te problemy, to, co przynosi nam rozwiązania na te problemy, tak naprawdę te problemy stworzyło. Ale to wszystko jest umysł i zewnętrzny świat, ten, który znamy, jako odbicie tego szalonego umysłu, który właśnie tak działa, który sam siebie zjada, jeżeli powie- można powiedzieć to symbolicznie. Serce jest w stanie przewidywać. Tak jak mogę powiedzieć na swoim przykładzie, że wiele razy tak było, że moja intuicja na przykład mówiła mi, kiedy spotykałam jakiegoś człowieka. Pamiętam, jak powiedziała mi dokładnie, co się będzie działo, jak to będzie wyglądało. Ale to było w formie takiego ostrzeżenia, że owszem, teraz będzie pięknie, ale za jakiś czas to się odwróci. I ja tego nie posłuchałam i moje serce się w to w jakiś sposób później też zaangażowało, bo, bo było dużo dobrych rzeczy, ale gdzieś z tyłu, jak gdyby w tej przestrzeni miałam tą świadomość, takie poczucie, że to, to się właśnie odwróci na jakby w przeciwnym kierunku, że to tak naprawdę koniec końców nie wyjdzie mi na dobre. I tego nie mógł, nie mógł tego wiedzieć umysł, tylko po prostu to, ta informacja przyszła na początku na przykład tej znajomości z takiej przestrzeni nieokreślonej. Ja nie mogłam tego wiedzieć, ale dokładnie mimo tego, że w trakcie tej drogi próbowałam sobie tłumaczyć i dostawałam też przekazy na przykład od, od, od tej osoby, że nie, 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 tak nie będzie, że yy, i tak, no różne rzeczy, generalnie ja samą siebie przekonywałam. To koniec końców było, dokładnie skończyło się tak, jak, jak mi ta, mi to odczucie wewnętrzne powiedziało. Ja nie, ja nie mogłam tego wiedzieć, bo to było po poznaniu tej osoby, po dwóch spotkaniach, z, dwóch spotkaniach z pewną osobą. A później dokładnie było tak, jak to odczucie mi pokazało.
I ja byłam, jak sobie to przypomniałam, a pamiętałam to, do, pamiętałam to, no to mówię sobie, wow, po prostu, chociaż próbowałam naprawdę, wierzyłam w trakcie, że, że nie, ale koniec końców odwróciło się dokładnie tak, jak to czułam. <clears throat> To jest właśnie tego typu e, niepojęte, magiczne, wewnętrzne przewodnictwo. Tak jakby to ciało, <clears throat> to płynie z ciała, to płynie z jakiegoś takiego wewnętrznego głosu. I my nie jesteśmy nauczeni tego słuchać, bo, bo nie, bo umysł, jemu się wydaje, że on tego nie potrzebuje. Umysł, <clears throat> no i właśnie ta cała symbolika zawarta w Biblii o szatanie, który się oderwał od Boga, od miłości i stwierdził, że będzie sobie swoje własne królestwo tutaj tworzył w oparciu o własne zasady. To jest nic innego, ta cała symbolika, to nie jest nic innego jak właśnie umysł, który oddzielił się od serca, od tego prawdziwego Boga, mówię o sercu czuciowym, czyli od miłości, od odczucia, myśląc, że sam sobie świetnie poradzi, że sam stworzy swoje królestwo. I tak tworzy to swoje królestwo, które jest właśnie takie szalone, które nie jest oparte na prawdzie, tylko na iluzjach, na kłamstwach. I on nie umie się połapać, on umie tylko stworzyć sztuczną inteligencję, ale nie umie tworzyć życia. Nie umie tworzyć odradzającego się pięknego życia, który w magiczny sposób, jak natura, po prostu wiecznie się odradza. Umysł tylko próbuje tworzyć marne kopie i imitacje. E, tak zwane skarby i taki świat, w którym rządzą właśnie mole i wszystko zostaje jak gdyby e, obrócone w popiół. Nie, nie umie stworzyć tego, co tworzy miłość. Czyli ta nasza wewnętrzna, boska esencja. I taki umysł oderwany od serca, który nie opiera się na przewodnictwu naszego odczuwania, bo tutaj jeszcze raz chcę po raz kolejny zaznaczyć, mówię o sercu czuciowym, o tym sercu pod spodem, tym też takim prawdziwym sercu, nie tym sercu emocjonalnym, e, o którym też nas się uczy, reakc- reagującym, reaktywnym, tylko tym sercu, który, bo to serce reaktywne to jest serce połączone z umysłem, to jest odczuwanie połączone z tym takim właśnie umysłem, że tak powiem, tym diabelskim, e, który zawiera w sobie te wszystkie sztuczne programy. A to serce czuciowe, to takie subtelne, delikatne serce, to jest taka boska przestrzeń w nas. I, i umysł oderwany od tego serca, coraz bardziej oddalający się od tej miłości, on się tak bardzo oddalił, że straciliśmy my jako ludzie, a to wszystko jest to symbolika, o czym mówię, my jako ludzie straciliśmy właśnie ten wewnętrzny kompas z oczu, bo <laughs> wydawało nam się, że naszemu umysłowi wydawało się, że on nie potrzebuje tego kompasu, że on sobie świetnie poradzi. A on sam tonie, on sam, sam robi po prostu takie rzeczy, które właśnie kończą się takie, a nie inny sposób, że sam zżera swój własny ogon. Tyle.